Istnieje owoc, który prawdopodobnie już masz w swojej kuchni, spokojny i pozornie nieszkodliwy. Jednak dla osób, które przekroczyły sześćdziesiąt lat, jego spożycie może stopniowo wpływać na mózg, osłabiając pamięć i przyspieszając postęp demencji, nie dając tego odczuć. Zaskakujące jest to, że większość osób nadal uważa go za zdrową opcję. Chociaż w moim doświadczeniu klinicznym zauważyłem, jak wyeliminowanie go z codziennej diety znacząco zmienia życie moich pacjentów. Nazywam się doktor Andrés Galarza i od ponad dwudziestu pięciu lat pomagam mężczyznom i kobietom po sześćdziesiątym roku życia odzyskać energię, klarowność umysłu, a przede wszystkim zapobiegać pogorszeniu funkcji poznawczych. Odkryłem coś prostego, ale potężnego. Kiedy przestajemy improwizować z jedzeniem i zaczynamy jeść świadomie, mózg reaguje szybko i zdecydowanie. Niewielu o tym mówi. Nie wszystkie owoce są korzystne dla starzejącego się mózgu. Niektóre podnoszą poziom cukru we krwi, powodują stan zapalny i wpływają na połączenia nerwowe. Te same, które są niezbędne do pamiętania imion, utrzymywania koncentracji czy powstrzymywania demencji. Ale istnieją owoce, które robią dokładnie odwrotnie. Wzmacniają neurony, chronią naczynia krwionośne mózgu i poprawiają pamięć. W tym wideo ujawnię pięć owoców, których nigdy nie powinieneś spożywać po sześćdziesięciu pięciu latach, a także owoce, które warto włączać codziennie, jeśli chcesz zachować bystry umysł, nienaruszoną pamięć i niezależność na dłużej. Zostań do końca, ponieważ ostatni owoc, który wymienię, pomógł moim pacjentom odzyskać klarowność umysłu i pamięć w zaledwie kilka tygodni. Zanim przejdziemy dalej, jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i martwisz się o swój mózg, pamięć lub samodzielność, zasubskrybuj. Tutaj dzielę się praktycznymi zaleceniami opartymi na dowodach naukowych, specjalnie dla Ciebie. Jeśli interesują Cię podobne tematy, zostaw komentarz, abyśmy mogli je uwzględnić w przyszłych wideo. Zacznijmy od pierwszego owocu, którego warto unikać. Może Cię to zaskoczyć. Często występuje w małych, kolorowych opakowaniach, gotowych do spożycia. Wielu starszych dorosłych nawet podaje je razem z porannymi lekami. Jednak to, co wydaje się nieszkodliwym gestem, może powoli szkodzić Twojej pamięci. Porozmawiajmy o koktajlach owocowych w syropie i dlaczego stanowią one słodkie zagrożenie dla mózgu. Koktajle owocowe w syropie występują w małych opakowaniach, z miękkimi kawałkami, łatwe do żucia i w jaskrawych kolorach.
Dla wielu osób po sześćdziesiątym roku życia są idealną przekąską lub towarzyszem śniadania. Spożywane razem z porannymi lekami dają wrażenie wyboru czegoś zdrowego. Ale prawie nikt nie podejrzewa, że te kubeczki owocowe są w rzeczywistości cichym wrogiem mózgu. Problem nie tkwi wyłącznie w owocach, lecz w płynie, który je otacza. Większość tych produktów w puszkach zanurzona jest w syropach o wysokiej zawartości fruktozy lub w skoncentrowanych sokach pełnych cukrów prostych. Gdy te cukry trafiają do organizmu na czczo lub w sposób powtarzalny, powodują gwałtowny wzrost glukozy. Co się dzieje później? Insulina rośnie, naczynia krwionośne stają się zapalne, a co najgorsze, spada produkcja tlenku azotu i innych czynników ochronnych dla neuronów. Dowody naukowe to potwierdzają. Badania wskazują, że częste spożywanie syropu kukurydzianego o wysokiej zawartości fruktozy wiąże się z przyspieszonym pogorszeniem funkcji poznawczych, stanem zapalnym mózgu i większym ryzykiem choroby Alzheimera. W przeciwieństwie do świeżych owoców z błonnikiem, owoce w syropie trafiają do mózgu jak cios wolnym cukrem, stopniowo niszcząc synaptyczne połączenia niezbędne do pamięci. Widziałem to w mojej praktyce. Carmen, siedemdziesiąt dwa lata, codziennie rano jadła kubek owoców w syropie przez ponad dekadę. Przyszła zaniepokojona, ponieważ zapominała o prostych zadaniach. Jej umysł był zamglony, a kontakt z wnukami sprawiał jej trudność. Analizując jej dietę, odkryliśmy, że te praktyczne opakowania były częścią problemu. Po ich wyeliminowaniu i zastąpieniu świeżymi owocami o niskiej zawartości cukru, w ciągu miesiąca jej rodzina zauważyła zmiany. Była bardziej uważna, w lepszym humorze i z większą klarownością umysłu. Nawet wersje oznaczone jako bez dodatku cukru lub we własnym soku mogą wprowadzać w błąd, ponieważ owoc traci dużą część błonnika. Spędził miesiące w metalowym opakowaniu i przeszedł zabiegi konserwujące jego wygląd. Efekt jest podobny. Mniej składników odżywczych chroniących mózg i większy negatywny wpływ na pamięć. To, co wydaje się łatwą i słodką opcją na przekąskę lub śniadanie, w rzeczywistości stopniowo pogarsza pamięć. Moja rekomendacja jest jasna. Unikaj koktajli owocowych w syropie i wybieraj świeże owoce ze skórką i błonnikiem, które odżywiają mózg zamiast go sabotować. A jeśli myślisz, że problem ogranicza się do owoców w puszkach, poczekaj, aż odkryjesz, co dzieje się z przemysłowymi sokami owocowymi, a nawet z naturalnymi, spożywanymi w nadmiarze.
Tam znajduje się jedna z najczęstszych przyczyn skoków glukozy, które bezpośrednio uszkadzają neurony hipokampa, regionu odpowiedzialnego za pamięć. Soki owocowe to cios cukrem przebrany za zdrowie. Są reklamowane jako praktyczna i naturalna alternatywa na początek dnia. Ich opakowania obiecują witaminy i energię, a wielu starszych dorosłych uważa, że szklanka soku pomarańczowego lub innego owocu to najlepszy sposób na śniadanie. Nawet ci, którzy przygotowują je w domu, czują, że robią coś zdrowego. Ale prawda jest taka, że zarówno soki przemysłowe, jak i naturalne w nadmiarze bezpośrednio podnoszą poziom cukru we krwi, wpływając na starzejący się mózg. Główna różnica tkwi w błonniku. Jedząc całą pomarańczę, miąższ i jadalna skórka spowalniają wchłanianie cukru. Natomiast przy wyciskaniu owocu błonnik znika, a do organizmu trafia wolny cukier, szybki i bez kontroli. Powoduje to skoki glukozy, gwałtowny wzrost insuliny i stan zapalny naczyń krwionośnych odżywiających mózg, co w dłuższej perspektywie skutkuje problemami z pamięcią, koncentracją i większym ryzykiem demencji. Udowodniono, że osoby często spożywające soki owocowe mają mniejszy hipokamp, obszar mózgu przechowujący wspomnienia. Innymi słowy, im więcej soku, tym łatwiej zapomnieć to, co się dopiero wydarzyło, powtarzać pytania lub tracić klarowność umysłu. Zauważyłem to u Miguela, pacjenta siedemdziesięcioletniego, który przez dziesięciolecia codziennie rano pił dwa szklanki naturalnego soku pomarańczowego dla witaminy C. Przyszedł zaniepokojony, ponieważ rozpraszał się podczas prowadzenia i zapominał o prostych sprawach. Jego poziom glukozy był wysoki, a on nie rozumiał dlaczego, skoro uważał, że prowadzi zdrową dietę. Kiedy zasugerowałem, aby przestał pić soki i zaczął spożywać owoce w całości, jak jabłka czy kiwi, efekty były szybkie. W zaledwie miesiąc powiedział mi, że rano nie czuje już zamglenia umysłu, a jego pamięć jest znacznie wyraźniejsza. Nawet soki oznaczone jako sto procent naturalne lub bez dodatku cukru mogą wprowadzać w błąd. Jedna mała butelka może zawierać ilość cukru równą trzem lub czterem pomarańczom, a nikt nie zjadałby tylu owoców naraz. Tymczasem mózg otrzymuje tę lawinę glukozy bez żadnej ochrony. Dlatego moja rada jest prosta. Ogranicz soki do minimum. Jeśli je spożywasz, niech to będzie okazjonalnie i w małych porcjach. Pamiętaj, że to, co naprawdę chroni mózg, to nie cukier z owoców, lecz ich błonnik, przeciwutleniacze i związki obecne tylko w całym owocu. Suszone owoce z dodatkiem cukru to najsłodsze oszustwo dla twojej pamięci.
Garść rodzynek tu, kilka daktyli po posiłku, kilka suszonych fig przed snem. Wielu dorosłych po sześćdziesiątym roku życia uważa te opcje za bardziej naturalne niż przetworzone słodycze. I choć wydają się nieszkodliwe, małe i łatwe do przechowywania, w rzeczywistości obciążają mózg skoncentrowanym cukrem, przyspieszając pogorszenie funkcji poznawczych. Problem suszonych owoców polega na tym, że koncentracja cukru z owocu świeżego jest znacznie większa w mniejszej objętości. Na przykład jedna filiżanka rodzynek może mieć więcej cukru niż puszka napoju gazowanego. W przeciwieństwie do świeżych owoców niemal nie zawierają błonnika spowalniającego wchłanianie. Co się wtedy dzieje? Szybki skok glukozy, wzrost insuliny i kaskada stanów zapalnych bezpośrednio wpływających na mózg. Dodatkowo wiele suszonych owoców komercyjnych nie tylko zawiera naturalny cukier, lecz jest pokrytych syropem, olejami lub konserwantami, takimi jak siarczyny. Te dodatki utrudniają wchłanianie niezbędnych minerałów, takich jak cynk i magnez, kluczowych dla prawidłowego funkcjonowania mózgu. Innymi słowy, nie tylko przeciążają twój mózg glukozą, lecz także odbierają niezbędne mechanizmy obronne chroniące neurony. Opiekowałem się pacjentami, którzy codziennie wieczorem jedli daktyle, myśląc, że pomoże im to zasnąć. Nie zdawali sobie sprawy, że utrzymywały one ich poziom glukozy na wysokim poziomie przez całą noc, uniemożliwiając mózgowi głęboki odpoczynek i blokując uwalnianie hormonów naprawczych. Efekt. Wstawali zmęczeni, z ciężkim umysłem i coraz częściej zapominali. I nie chodzi tylko o pamięć. Nadmiar cukru w suszonych owocach wpływa także na nastrój. Wiele osób powiedziało mi, że po spożyciu zbyt wielu rodzynek lub fig czują smutek, apatię lub spadek nastroju spowodowany zmianami w chemii mózgu wywołanymi przez wysoki poziom glukozy. Dlatego nalegam. Suszone owoce, nawet jeśli są sprzedawane jako zdrowe, należy traktować jak skoncentrowane słodycze. Jeśli chcesz chronić pamięć, unikaj ich lub spożywaj tylko w małych ilościach i okazjonalnie. Nie zamieniaj ich w codzienny nawyk. Bardzo słodkie owoce tropikalne stanowią kolejne źródło cukru, które może zaszkodzić pamięci. Mango, dojrzały ananas i bardzo słodka papaja kojarzą się ze świeżością, latem i zdrowiem.
Wielu dorosłych po sześćdziesiątym roku życia włącza je do diety, myśląc, że dostarczają witamin, co jest prawdą. Jednak w nadmiarze mogą nasycić mózg cukrem. Na przykład duże mango może dostarczać ponad czterdzieści gramów cukru, prawie równowartość kilku łyżek stołowych cukru. Gdy taka ilość glukozy i fruktozy trafia nagle do organizmu, następuje skok insuliny, stan zapalny naczyń krwionośnych odżywiających mózg i zaburzenia w metabolizmie neuronów. Z czasem prowadzi to do insulinooporności mózgu, co sprawia, że neurony nie wykorzystują energii prawidłowo. Efekt: zmęczenie umysłowe, częste zapominanie i większe ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych. Pamiętam Rosę, sześćdziesiąt osiem lat, która codziennie po południu piła smoothie z mango i ananasa, myśląc, że odżywia mózg. Jednak mówiła mi, że coraz częściej odczuwa mgłę umysłową, trudności w organizowaniu prostych zadań i zapominanie o spotkaniach. Po przeanalizowaniu jej diety stwierdziliśmy, że spożywała więcej cukru, niż mózg był w stanie przetworzyć. Po ograniczeniu smoothie i zastąpieniu ich owocami o niskiej zawartości cukru, takimi jak jabłko i kiwi, w ciągu miesiąca jej pamięć się poprawiła, a umysł czuł się lżejszy. Ważne jest zrozumienie, że osoby po sześćdziesiątym roku życia mają wolniejszy metabolizm i mózg bardziej wrażliwy na stres oksydacyjny. To, co u młodego człowieka może nie mieć znaczenia, u starszego stanowi realne zagrożenie dla zdrowia poznawczego. Nie oznacza to całkowitego wyeliminowania owoców tropikalnych. Jeśli je lubisz, spożywaj je okazjonalnie, w małych porcjach i w towarzystwie błonnika lub białka, aby spowolnić wzrost cukru. Ale uczynienie z nich codziennego nawyku, szczególnie w smoothie lub dużych porcjach, to pewny sposób na przeciążenie pamięci i przyspieszenie jej pogorszenia. A jeśli owoce tropikalne stanowią ryzyko, poczekaj, aż poznasz kolejną, bardzo popularną latem owoc – arbuza. Orzeźwiający, lekki i pozornie nieszkodliwy, gdy jest bardzo dojrzały, może stać się zagrożeniem dla pamięci. W supermarketach przekąski owocowe przedstawiane są jako nowoczesne i lekkie opcje. Chipsy z banana, plasterki jabłka, chrupiące paski mango, wszystkie zapakowane w torby z etykietami naturalne, bez wyrzutów sumienia lub do podjadania między posiłkami.
Wiele osób po sześćdziesiątym roku życia wpada w pułapkę, myśląc, że są lepsze niż ciasteczka czy słodycze. W rzeczywistości są to produkty ultraprzetworzone, które niszczą pamięć i przyspieszają starzenie się mózgu. Główny problem tkwi w ich przygotowaniu. Większość jest smażona w rafinowanych olejach roślinnych, takich jak palma czy przemysłowy słonecznik. Podczas podgrzewania oleje te ulegają utlenieniu i wytwarzają związki prozapalne, które trafiają do mózgu, gdzie wpływają na neurony, zaburzają ich komunikację i sprzyjają pogorszeniu funkcji poznawczych. Innymi słowy, to, co wydaje się lekkim owocem, jest w rzeczywistości koktajlem szkodliwych tłuszczów, który zatruwa umysł. Dodatkowo produkty te często zawierają dodany cukier, syropy lub przemysłowy miód w celu osłodzenia. Powoduje to wyższe skoki glukozy wraz ze skutkami utlenionych tłuszczów. Podwójny cios dla pamięci. Z jednej strony cukier niszczy połączenia nerwowe, z drugiej strony przetworzone tłuszcze zwiększają stan zapalny mózgu. Pamiętam Teresę, siedemdziesiąt jeden lat, która z dumą mówiła, że zastąpiła ciasteczka chipsami bananowymi. Wkrótce zaczęła zauważać zapominanie i ciężkość w głowie. Po sprawdzeniu etykiety odkryliśmy, że zawierały ponad trzydzieści procent oleju palmowego i dodanego cukru. Poprosiłem ją o ich wyeliminowanie i zastąpienie świeżymi owocami. Po miesiącu czuła się mentalnie bardziej klarowna i mniej zmęczona. Przekaz jest prosty. Świeże owoce nie muszą być smażone, słodzone ani pakowane, aby były zdrowe. Gdy zamieniają się w chipsy, przestają być pożywieniem i stają się ultra przetworzonym produktem sabotującym pamięć. Tym zamykamy listę pięciu owoców, które mogą szkodzić mózgowi po sześćdziesiątym roku życia. Teraz przejdźmy do rzeczy ważnej. Owoce, które naprawdę chronią neurony, poprawiają krążenie mózgowe i pomagają zachować pamięć nienaruszoną przez wiele lat. Pierwszym owocem, który polecam, jest mały, o intensywnie niebieskim kolorze, potwierdzony licznymi badaniami naukowymi, jagody. Choć są maleńkie i lekko kwaśne w smaku, te owoce kryją niezwykłą moc dla mózgu. Wielu ekspertów nazywa je nawet owocami pamięci. Nie jest to przypadek. Jagody są pełne antocyjanów, naturalnych związków chroniących mózg przed starzeniem.
Z biegiem lat mózg staje przed dwoma głównymi wrogami: stresem oksydacyjnym i stanem zapalnym. Oba uszkadzają neurony, osłabiają połączenia między nimi i przyspieszają problemy z pamięcią. Antocyjany zawarte w jagodach neutralizują część tych uszkodzeń i pomagają komórkom mózgowym działać lepiej oraz komunikować się bardziej efektywnie. Badania pokazują, że osoby starsze, które regularnie włączają jagody do diety, poprawiają pamięć, uwagę i klarowność umysłu w ciągu kilku tygodni. Najważniejsze jest to, że efekt ten nie jest tymczasowy. W dłuższej perspektywie jagody pomagają utrzymać zdrowy hipokamp, obszar odpowiedzialny za przechowywanie wspomnień i uczenie się nowych rzeczy. W mojej praktyce zaobserwowałem bardzo wyraźne rezultaty. Andrés, siedemdziesiąt cztery lata, martwił się, ponieważ zapominał, gdzie zostawia klucze i miał trudności ze śledzeniem wiadomości w telewizji. Zaproponowałem mu dodanie pół szklanki świeżych jagód każdego ranka, czy to w jogurcie naturalnym, czy w smoothie bez cukru. Po trzech miesiącach powiedział mi, że jego umysł jest bardziej przejrzysty, łatwiej pamięta i czuje się pewniej w rozmowach z przyjaciółmi. Dodatkowo jagody są niskocukrowe i bogate w błonnik, co oznacza, że odżywiają mózg bez wywoływania gwałtownych skoków glukozy. Dlatego zawsze powtarzam, że jeśli jest owoc, który powinien znajdować się w lodówce każdej osoby po sześćdziesiątym roku życia, która chce dbać o pamięć, to są to jagody. Mały, codzienny nawyk z wielkimi korzyściami. Jeśli jagody chronią neurony, kolejny owoc poprawia krążenie mózgowe, zapewniając komórkom dopływ tlenu i składników odżywczych, aby pozostały aktywne. Mam na myśli granat. Jest to owoc, który wielu ignoruje, bo nie wie, jak go spożywać, ale każdy jego czerwony owoc kryje prawdziwy skarb. Kwaśny i świeży smak to tylko widoczna część. Najważniejsze jest to, co robi wewnątrz organizmu, a szczególnie w mózgu. Granat jest bogaty w polifenole, zwłaszcza punikalaginy, które działają na naczynia krwionośne, pomagając im się rozluźniać i poprawiając przepływ krwi. Dzięki efektywnemu krążeniu mózg otrzymuje więcej tlenu i składników odżywczych niezbędnych do utrzymania pamięci i jasności umysłu. Z biegiem lat tętnice dostarczające krew do mózgu stają się sztywniejsze i węższe, co przyczynia się do pogorszenia funkcji poznawczych i demencji naczyniowej.
Granat chroni przed tym problemem, utrzymując elastyczność naczyń i zmniejszając stan zapalny, który je uszkadza. Zaobserwowałem znaczące zmiany u moich pacjentów. Dolores, sześćdziesiąt dziewięć lat, często zapominała i odczuwała ciężkość w głowie. Zaleciłem jej spożywanie pół szklanki ziaren granatu codziennie, czy to w sałatkach, jogurcie, czy same. Po dwóch miesiącach powiedziała, że ma więcej energii, lepiej śledzi rozmowy i odzyskała przyjemność czytania, nie tracąc wątku tego, co czytała. Oprócz ochrony krążenia, granat działa jako antyoksydant, hamując wolne rodniki w mózgu. Regularne spożywanie soku z granatu, czystego, bez dodatku cukru, poprawia pamięć i koncentrację. Należy unikać soków komercyjnych mieszanych z innymi słodkimi sokami, ponieważ niwelują ich korzyści. Najlepiej jeść świeży owoc lub przygotować małą szklankę świeżego soku w domu. Jeśli granat wzmacnia krążenie mózgowe, kolejny owoc odżywia bezpośrednio neurony, wzmacniając ich strukturę i poprawiając komunikację między nimi. Jabłko. Choć zwyczajne i proste, jabłko, szczególnie ze skórką, jest wielkim sprzymierzeńcem starzejącego się mózgu. Jego moc tkwi nie tylko w błonniku, ale także w kwercetynie, antyoksydancie skoncentrowanym w skórce, który zwalcza stan zapalny i uszkodzenia oksydacyjne mózgu. Przewlekły stan zapalny i stres oksydacyjny przyspieszają pogorszenie funkcji neuronalnych i pamięci z czasem. Spożywanie jabłka ze skórką działa jak tarcza ochronna dla mózgu przed tym cichym zużyciem. Dodatkowo błonnik rozpuszczalny stabilizuje poziom glukozy we krwi, co jest kluczowe dla uniknięcia skoków szkodzących pamięci. Mózg z stabilną energią działa lepiej, pamięta więcej i utrzymuje koncentrację oraz jasność umysłu dłużej. Pamiętam Vicente, siedemdziesiąt pięć lat, który stale zapominał, czego potrzebuje podczas zakupów. Jego dieta nie zawierała całych owoców i była pełna białego chleba oraz ciastek. Zaproponowałem mu codzienne spożywanie jabłka ze skórką i w kilka tygodni zauważył mniej zapominania, lepsze trawienie i więcej energii. Jabłko jest dostępne, tanie i łatwe do włączenia do diety. Samo, w sałatkach, z niesłodzonymi orzechami lub w plasterkach na jogurcie naturalnym. Kluczowe jest, aby jej nie obierać, ponieważ większość antyoksydantów znajduje się w skórce. Jeśli jabłko chroni mózg w codziennej rutynie, kiwi dostarcza coś, czego niewiele owoców oferuje. Dużą ilość witaminy C, niezbędnej dla neuronów. Małe, o szorstkiej skórce i jasnej zielonej miazdze, kiwi jest skarbem dla mózgu osób po sześćdziesiątym roku życia.
Witamina C neutralizuje wolne rodniki, chroniąc komórki nerwowe i ich połączenia. Przy odpowiednim poziomie tej witaminy pamięć, koncentracja i nauka utrzymują się dłużej. W mojej praktyce zauważyłem to u Julii, siedemdziesiąt lat, która miała trudności z pamiętaniem imion i odczuwała stałe zmęczenie. Po dodaniu dwóch kiwi dziennie, jednego na śniadanie i drugiego na przekąskę, w ciągu miesiąca zauważyła większą energię, lepszy nastrój i mniej zapominania. Dodatkowo kiwi pomaga obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, który uszkadza hipokamp. Obniżając kortyzol, kiwi chroni mózg i poprawia nastrój oraz jakość snu. Można je jeść samo, w smoothie bez cukru lub nawet ze skórką, dokładnie umytą, bogatą w błonnik. Kolejnym owocem są zdrowe tłuszcze, które odżywiają błony neuronów, poprawiając jasność i odporność umysłową. Awokado. Choć nie jest słodkie, jest idealne dla starzejącego się mózgu. Jego bogactwo w jednonienasycone kwasy tłuszczowe wzmacnia błony neuronów i poprawia komunikację między komórkami. Mózg zawiera dużą część tłuszczu, który z biegiem lat utlenia się i traci funkcję, wpływając na pamięć, szybkość myślenia i koncentrację. Tłuszcze zawarte w awokado pomagają naprawiać błony komórkowe i umożliwiają neuronów przekazywanie informacji w sposób jasny i szybki. Dodatkowo dostarcza witaminy E, antyoksydantu chroniącego neurony i zmniejszającego ryzyko pogorszenia funkcji poznawczych. Widziałem to u Estebana, siedemdziesiąt osiem lat, który często zapominał. Zaproponowałem mu pół awokado dziennie w sałatkach lub na pełnoziarnistym chlebie. Po trzech miesiącach jego umysł był bardziej bystry, lepiej rozumiał przeczytane treści, a nastrój się poprawił. Tłuszcze te również sprzyjają krążeniu, zmniejszając poziom złego cholesterolu i zwiększając przepływ krwi do mózgu, dostarczając więcej tlenu i składników odżywczych dla lepszej wydajności umysłowej. Pół awokado dziennie wystarczy, aby czerpać korzyści bez nadmiaru. Po sześćdziesiątym roku życia każdy wybrany owoc może przybliżyć cię do jasnego umysłu lub do pamięci, która gaśnie. Owoce przetworzone i wysokocukrowe uszkadzają neurony, podczas gdy świeże i bogate w antyoksydanty je chronią. Twój mózg nadal może pozostać silny. Zacznij już dziś.